Ostatnim punktem w tej części Cypru jest Famagusta. Jest to jedno z najbardziej znanych miast na Cyprze Wschodnim, które ma niezwykle bogatą i burzliwą historię. Jest położone nad Morzem Śródziemnym i znane z dobrze zachowanych murów obronnych oraz opuszczonej dzielnicy Warosza. W średniowieczu Famagusta była ważnym portem handlowym w czasach krucjat i należała do Królestwa Cypru. W XIII i XIV wieku była jednym z najbogatszych miast wschodniego basenu Morza Śródziemnego. Wenecjanie umocnili miasto, budując potężne mury obronne i bastiony, które do dziś są jedną z głównych atrakcji. Po krwawym oblężeniu w 1571 roku miasto zostało zdobyte przez Osmanów, a wiele kościołów przekształcono w meczety, w tym katedrę Świętego Mikołaja, obecnie meczet Lala Mustafy Paszy, to jeden z najpiękniejszych przykładów gotyckiej architektury na Cyprze. Jest to największa średniowieczna budowla sakralna na wyspie i przypomina słynną katedrę w Reims we Francji. Budowla została wzniesiona przez Francuzów w latach 1298-400, kiedy Cypr znajdował się pod rządami dynastii Lusignianów. Miała być reprezentacyjną świątynią, w której koronowano królów Cypru na władców Jerozolimy. Po podboju Famagusty przez Turków osmańskich katedra została przekształcona w meczet. Usunięto chrześcijańskie dekoracje i posągi, a wnętrze dostosowano do potrzeb islamskiego kultu. Dzwonnice zburzono, a zamiast nich dodano minaret, który stoi do dziś. Nazwa Meczet Lala Mustafy Paszy upamiętnia tureckiego dowódcę, który zdobył Famagustę w 1571 roku. Kierując się na południe od meczetu, znajdziemy kolejną piękną budowlę, czyli kościół Świętego Piotra i Pawła, który wzniesiono około 1359 roku na zlecenie bogatego kupca Simone Nostrano. Był on nie tylko miejscem kultu, ale także symbolem prestiżu lokalnej elity kupieckiej. Famagusta to również pełno tureckich sklepów i straganów, na których dostaniemy słynną na cały świat markową odzież. Podsumowując, Famagusta to jedno z najbardziej fascynujących miast Cypru, pełne historii i niezwykłej architektury.